Siedzę przy stole w salonie domu mojej ciotki Grażyny, obserwując twarze kuzynów, którzy przez ostatnie miesiące nie fatygowali się nawet na telefon do prababci. Dziś, trzy dni po pogrzebie, wszyscy nagle się zjawili. Czuję, jak mundur Wojska Polskiego, który włożyłam na tę rodzinną naradę, jakby ciążył mi bardziej niż zwykle. Nie dlatego, że jest za ciężki, przywykłam do niego podczas trzech misji zagranicznych. Ciąży mi, bo widzę, jak moi krewni unikają mojego spojrzenia, jakbym była intruzem we własnej rodzinie. Katarzyna zawsze była dziwna, mówi kuzyn Marcin, nie patrząc na mnie. Bawiła się w żołnierzy, zamiast założyć normalną rodzinę. Prababcia pewnie się pomyliła z tym testamentem. Zaciskam pięści pod stołem. Trzy lata temu, gdy wróciłam z Afganistanu z krzyżem zasługi za odwagę podczas ewakuacji rannych kolegów, Marcin powiedział mi wprost: po co ci te wszystkie blaszki? Lepiej byś znalazła męża. Teraz siedzi naprzeciwko mnie w garniturze z tekstronika, z przekonaniem o własnej wyższości wypisanym na twarzy. Prababcia Janina, kapral Armii Krajowej, która dożyła stu dwóch lat, zostawiła mi swój dom, oszczędności i najważniejsze, swoją kolekcję odznaczeń wojennych. Przez ostatnie pięć lat to ja jeździłam do niej każdego weekendu, gdy miałam przepustkę. To ja siedziałam przy jej łóżku w szpitalu, gdy lekarze mówili, że dni ma policzone. A moi kuzyni? Ona już odeszła, powiedział wtedy Marcin. Po co tracić czas? Testament to nie żart, odzywa się ciotka Grażyna, wachlując się testamentem jak kartą do gry. Notariusz potwierdził autentyczność, ale przecież można to zakwestionować. Katarzyna manipulowała staruszką. Kto wie, co jej naopowiadała o swojej służbie. Krew gotuje mi się w żyłach. Pamiętam, jak prababcia płakała, gdy opowiadałam jej o naszej misji w Mali, gdzie ratowaliśmy cywilów przed rebeliantami. Jej oczy błyszczały dumą, gdy dostałam awans na sierżant sztabowy. Jesteś jak ja w czterdziestym czwartym, szeptała, ściskając moją dłoń. Walczymy za ojczyznę, nawet gdy inni nie rozumieją. Teraz patrzę na te same twarze, które trzy dni temu udawały żałobę podczas mszy świętej. Widzę w ich oczach wyłącznie chciwość i pogardę. Dla nich jestem tylko przeszkodą między nimi a spadkiem, kobietą, która wybrała mundur zamiast fartucha. Sąd to rozstrzygnie, rzuca Marcin, patrząc na mnie z wyższością. Prawdziwi spadkobiercy to my, rodzina, nie jakaś tam. Zawiesza głos, szukając odpowiedniego słowa. Żołdaczka. Słowo żołdaczka uderza mnie jak policzek. W jego ustach brzmi jak przekleństwo. Pamiętam, jak ten sam Marcin prosił mnie o pieniądze na spłatę długów dwa lata temu, gdy wróciłam z Iraku. Wtedy też naśmiewał się z mojego munduru, ale kasę przyjął bez mrugnięcia okiem. Prababcia była już stara, dodaje kuzynka Alicja, manipulując przy swoim telefonie. Pewnie jej się wszystko myliło. Katarzyna wykorzystała jej sentyment do wojska.
To niemoralne. Niemoralne? Chcę krzyczeć, ale wojskowa dyscyplina trzyma mnie w ryzach. To właśnie mnie uczyli w Akademii Oficerskiej. Kontrola, honor, opanowanie. Ale wewnątrz płonie we mnie ogień. Niemoralne było to, że przez ostatnie dwadzieścia lat prababci nikt z rodziny nie podarował nawet godziny swojego czasu. Niemoralne było to, że gdy leżała w szpitalu, ja jedna przy niej czuwałam. Ciotka Grażyna kładzie testament na stole jak kartę atutową. Znajdziemy sposób, przecież to oczywiste, że staruszka nie była w pełni władz umysłowych. Kto normalny zostawiłby wszystko komuś, kto... Komu co? Pytam cicho, po raz pierwszy zabierając głos. Cisza. Widzę, jak wymieniają spojrzenia. Grażyna oblizuje wargi nerwowo. No, komuś, kto nie ma własnej rodziny. Żołnierze to nie jest życie dla kobiety. Prababcia marzyła o tym, żeby zobaczyć cię w białej sukni, a nie w tym, macha ręką w kierunku moich odznaczeń na mundurze. Patrzę na oznakę osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej, na odznakę za trzy misje zagraniczne, na krzyż zasługi. Każda z nich to kawałek mojego życia, mojej dumy, mojej służby dla kraju. Dla nich to tylko blaszki, jak mawia Marcin. Dla mnie to symbol tego, kim jestem. Prababcia rozumiała honor, mówię spokojnie. Coś, czego wy najwyraźniej nie możecie pojąć. Marcin parska śmiechem. Honor? Katarzyna, przebudź się, to dwudziesty pierwszy wiek. Honor nie płaci rachunków, a ten dom to prawdziwe złoto. Prababcia miała go otrzymać w spadku od swojego ojca, który kupił go przed wojną. Myślisz, że pozwolimy ci? Nie kończy zdania, bo jego telefon dzwoni. Odbiera z irytacją, ale po chwili jego twarz zmienia się dramatycznie. Co się stało? Pyta Alicja, widząc minę brata. Marcin odkłada telefon z dziwną miną. To był, to był ktoś z wojska. Pytali o Katarzynę Kowalską, sierżant sztabowy, czy mieszka pod tym adresem. Wszyscy patrzą na mnie. Czuję, jak serce przyspiesza mi bicie. Procedura jest jasna. Jeśli ktoś z jednostki dzwoni do cywilnego adresu, to albo mam kłopoty, albo stało się coś ważnego. Pewnie jakiś problem dyscyplinarny, mruczy Marcin, odzyskując pewność siebie. Widzisz, mówiłem, że to nie jest zajęcie dla kobiet. Ignoruję jego komentarz, sięgam po telefon i oddzwaniam na numer, który podał mi Marcin. Po drugiej stronie odzywa się znajomy głos. To pułkownik Nowak z dowództwa dywizji. Sierżant sztabowy Kowalska? Tak, panie pułkowniku. Gdzie pani obecnie się znajduje? Na urlopie okolicznościowym, panie pułkowniku. Rozumiem, czy może pani podać dokładny adres? Mamy dla pani ważną wiadomość.
Podaję adres, czując na sobie wzrok wszystkich zebranych. Ciotka Grażyna wygląda, jakby miała zaraz zemdleć. Marcin wciąż próbuje zachować pogardliwą minę, ale widzę niepewność w jego oczach. Będziemy za dwadzieścia minut, mówi pułkownik i rozłącza się. Co to znaczy? Pyta Alicja nerwowo. Nie wiem, odpowiadam szczerze, ale w głębi duszy czuję dziwną mieszankę nadziei i niepokoju. Przez następne dwadzieścia minut siedzimy w dziwnej ciszy. Marcin próbuje wrócić do tematu spadku, ale już nie brzmi tak pewnie jak wcześniej. Alicja nerwowo przewraca karty testamentu, a ciotka Grażyna co chwilę wygląda przez okno. Gdy pod dom podjeżdżają dwa wojskowe samochody, warszawski honker i średni samochód terenowy, atmosfera w pokoju zmienia się całkowicie. Widzę przez okno, jak wysiadają oficerowie w galowych mundurach. Rozpoznaję pułkownika Nowaka, ale nie spodziewałam się, że będzie towarzyszyć mu aż trzech innych oficerów w wysokich rangach. Dzwonek do drzwi brzmi jak wystrzał. Ciotka Grażyna otwiera drzwi z drżącymi rękami. W progu stoi pułkownik Nowak w galowym mundurze, za nim trzech innych oficerów. Wszyscy w pełnym rynsztunku, z białymi rękawiczkami i czarnymi lakierkami. Dzień dobry państwu. Pułkownik Stanisław Nowak, dowódca osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej. Szukamy sierżant sztabowy Katarzyny Kowalskiej. To, to ja. Wstaję, automatycznie prostując się w postawie zasadniczej. Pułkownik Nowak salutuje mi, a za nim robią to samo pozostali oficerowie. W salonie zapada absolutna cisza. Widzę, jak szczęka Marcina opada bezwładnie. Sierżant sztabowy Kowalska, głos pułkownika niesie się po całym domu, w imieniu dowództwa Wojska Polskiego i osobiście ministra obrony narodowej mam honor poinformować panią, że została pani odznaczona Złotym Krzyżem Zasługi za wybitne zasługi w służbie wojskowej oraz szczególne męstwo wykazane podczas misji pokojowej w Mali. Świat wokół mnie zatrzymuje się. Złoty Krzyż Zasługi to jedno z najwyższych odznaczeń, jakie może otrzymać żołnierz w czasie pokoju. Za Mali, gdzie ryzykowałam życie, ratując rannych kolegów spod ostrzału rebeliantów. Pułkownik wyciąga eleganckie pudełko i otwiera je. W środku błyszczy złota gwiazda orderu. Dodatkowo, kontynuuje, dowództwo dywizji ma zaszczyt poinformować, że sierżant sztabowy Kowalska została awansowana na stopień chorążego ze względu na wybitne dowodzenie plutonem podczas operacji ewakuacyjnej oraz wzorową postawę przez całą służbę wojskową.
Drugi oficer wyciąga nowe dystynkcje, srebrne trzy wstężki orążego. Moje kolana miękną. Chorąży Kowalska, pułkownik Nowak patrzy mi prosto w oczy. Czy wyrażą pani zgodę na objęcie stanowiska instruktora w Akademii Wojsk Lądowych? Potrzebujemy oficerów z pani doświadczeniem do szkolenia młodej kadry. Ledwo mogę wykrztusić. Tak, panie pułkowniku, to dla mnie zaszczyt. Podczas ceremonii przypięcia nowych odznaczeń wszyscy oficerowie stoją w postawie baczność. Pułkownik osobiście przypina mi Złoty Krzyż Zasługi, a następnie nowe dystynkcje. Czuję, jak łzy napływają mi do oczu, ale udaje mi się je powstrzymać. Ceremonia oficjalna odbędzie się w przyszły piątek w obecności generała brygady Kowalczyka, dodaje pułkownik, ale chcieliśmy osobiście pogratulować pani tych zaszczytów. Wszyscy oficerowie znów salutują, a ja odpowiadam salutowaniem. W tym momencie czuję się dumna z każdej chwili mojej służby, z każdej misji, z każdej trudnej decyzji. Gdy oficerowie wyjeżdżają, wracam do salonu. Rodzina siedzi w absolutnej ciszy. Marcin wpatruje się w swoje buty, jakby nigdy wcześniej ich nie widział. Alicja trzyma telefon, ale nie pisze ani nie czyta, po prostu go trzyma. Ciotka Grażyna siedzi z testamentem w dłoniach, ale już nie macha nim jak wachlarzem. Złoty Krzyż Zasługi, szepcze w końcu Alicja. To, to bardzo wysokie odznaczenie, prawda? Patrzę na nią z nowo przypiętą odznaką na piersi. Piąte najwyższe w Polsce. A chorąży to... Marcin próbuje coś powiedzieć, ale głos mu się łamie. Stopień oficerski, odpowiadam spokojnie. Będę instruktorem w Akademii Wojsk Lądowych. Cisza trwa długą chwilę. W końcu ciotka Grażyna składa testament i kładzie go przede mną. Katarzyna, jej głos brzmi inaczej niż wcześniej. Może, może powinniśmy jeszcze raz przemyśleć tę całą sprawę ze spadkiem. Patrzę na nią z politowaniem. Ciociu, testament jest prawomocny. Prababcia wiedziała, co robił. Ale co ważniejsze, teraz już wiem, dlaczego to zrobiła. Wstaję i idę do kredensu, gdzie stoją stare fotografie. Wśród nich znajduję zdjęcie prababci z okresu wojny. Młoda kobieta w mundurze A K z determinacją wypisaną na twarzy. Prababcia zostawiła mi wszystko nie dlatego, że byłam jedyną, która ją odwiedzała. Mówię, odwracając się do rodziny. Zostawiła mi to dlatego, że rozumiała, co znaczy służba, co znaczy honor, co znaczy poświęcenie dla czegoś większego niż własne wygody.
Marcin w końcu podnosi wzrok. Katarzyna, my, my nie wiedzieliśmy, że twoja służba to coś takiego. Myśleliśmy. Myśleliście, że to zabawa, kończę za niego, że wojsko to dla mnie hobby, że prawdziwym życiem jest tylko to, co wy uznajecie za normalne. Alicja płacze cicho. Przepraszamy, naprawdę przepraszamy. Podchodzę do okna i patrzę na ulicę, gdzie jeszcze przed chwilą stały wojskowe samochody. Czuję ciężar nowych odznaczeń na mundurze, ale to dobry ciężar. Ciężar odpowiedzialności, dumy i uznania. Prababcia zawsze mówiła mi, że honor to nie jest coś, czego można się nauczyć z książek, mówię, nie odwracając się od okna. To jest coś, co się nosi w sercu, coś, za co jest się gotowym zapłacić najwyższą cenę. Odwracam się i patrzę na każde z nich po kolei. Testament pozostaje bez zmian. Dom, oszczędności, ordery prababci, wszystko to zostanie ze mną. Ale nie dlatego, że chcę was ukarać, tylko dlatego, że wiem, co z tym zrobić. Wiem, jak uszanować pamięć kobiety, która walczyła o niepodległość Polski, gdy wy nawet nie byliście na świecie. Marcin kiwa głową, już nie próbując protestować. Masz rację, Katarzyna, prababcia, prababcia chciałaby, żebyś to ty miała te wszystkie rzeczy. Gdy wychodzę z domu ciotki Grażyny, niosę w sercu spokój, jakiego nie czułam od lat. Złoty krzyż zasługi i dystynkcje chorążego błyszczą na słońcu. Ale najważniejsze jest coś innego. Świadomość, że prababcia Janina, kapral A K, byłaby ze mnie dumna. Że jej wybór był słuszny i że honor, za który obie walczyłyśmy, okazał się silniejszy niż rodzinna chciwość. Gdy wychodzę z domu ciotki Grażyny, niosę w sercu spokój, jakiego nie czułam od lat. Złoty krzyż zasługi i dystynkcje chorążego błyszczą na słońcu. Ale najważniejsze jest coś innego. Świadomość, że prababcia Janina, kapral A K, byłaby ze mnie dumna, że jej wybór był słuszny i że honor, za który obie walczyłyśmy, okazał się silniejszy niż rodzinna chciwość. Gdy wychodzę z domu ciotki Grażyny, niosę w sercu spokój, jakiego nie czułam od lat. Złoty krzyż zasługi i dystynkcje chorążego błyszczą na słońcu. Ale najważniejsze jest coś innego. Świadomość, że prababcia Janina, kapral A K, byłaby ze mnie dumna, że jej wybór był słuszny i że honor, za który obie walczyłyśmy, okazał się silniejszy niż rodzinna chciwość.
Gdy wychodzę z domu ciotki Grażyny, niosę w sercu spokój, jakiego nie czułam od lat. Złoty krzyż zasługi i dystynkcje chorążego błyszczą na słońcu. Ale najważniejsze jest coś innego. Świadomość, że prababcia Janina, kapral A K, byłaby ze mnie dumna, że jej wybór był słuszny i że honor, za który obie walczyłyśmy, okazał się silniejszy niż rodzinna chciwość. Złoty krzyż zasługi i dystynkcje chorążego błyszczą na słońcu, ale najważniejsze jest coś innego – świadomość, że prababcia Janina, kapral Ak, byłaby ze mnie dumna, że jej wybór był słuszny i że honor, za który obie walczyłyśmy, okazał się silniejszy niż rodzinna chciwość. Gdy wychodzę z domu ciotki Grażyny, niosę w sercu spokój, jakiego nie czułam od lat. Złoty krzyż zasługi i dystynkcje chorążego błyszczą na słońcu, ale najważniejsze jest coś innego – świadomość, że prababcia Janina, kapral Ak, byłaby ze mnie dumna, że jej wybór był słuszny i że honor, za który obie walczyłyśmy, okazał się silniejszy niż rodzinna chciwość. Gdy wychodzę z domu ciotki Grażyny, niosę w sercu spokój, jakiego nie czułam od lat.